Panie redaktorze, TVN kłamie?
Trudne pytanie, to znaczy, czy kłamstwem jest niedostrzeganie jakichś aspektów? Nie, no. Wszystkie media są wybiórcze, w tym sensie, że każda informacja to jest wybranie, powiedzmy, z 1000 okruchów, tych okruchów 30. W związku z czym to zawsze jest takie, że nie wszyscy mogą być zadowoleni. TVN się stara być, bo rozmawiamy tu o warstwie informacyjnej, a komercyjną wartością informacji jest to, żeby być wiarygodnym, więc TVN, a zwłaszcza TVN24, w którym pracuję, stara się być wiarygodny, że to nie zawsze wychodzi, że to nie wszystkim się podoba. Tak jest, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy jesteśmy dosyć podzieleni w różnych fundamentalnych sprawach, czego tu na szczęście na przystanku Woodstock nie widać, bo to jest takie fenomenalne miejsce, które ja zresztą moim znajomym socjologom polecam ciągle do opisania. Jak to jest, że w tym podzielonym świecie na przystanku Woodstock ludzie są tak sympatyczni, tak serdecznie do siebie nastawieni, tak nastawieni pomocowo, tak zjednoczeni w uśmiechu pewnym i w takiej sympatii, że to jest dla mnie fenomen jakiś.
Ale jakiś czas temu pan powiedział, że model biznesowy mediów, które polegają na tym, że rzetelnie informują, dobiegł końca, po prostu.
To znaczy media komercyjne nie mogą abstrahować od tego, co interesuje odbiorców. W związku z czym pojawiają się takie media jak Dziennik Fakt, który nie ma za zadanie informowania o tym, co się dzieje na świecie i jak jest, tylko ma za zadanie zaciekawić odbiorcę. W związku z czym Dziennik Fakt publikuje artykuły typu w Bydgoszczy mieszka pan, który wynalazł okulary pozwalające innych widzieć bez ubrania, albo mieszkańcy wioski z województwa łódzkiego znaleźli w lesie jeziorko pełne wódki i tu jest do tego stosowne zdjęcie ludzi z wiaderkami zadowolonych.
To są bzdury, ale ludzie to chcą czytać i media nie mogą abstrahować od tego, co ludzie chcą oglądać. Dlatego jeżeli TVN24 został bardzo skrytykowany rok temu z powodu tego, że przerwał publicystyczny program Loża Prasowa, dlatego że detektyw Rutkowski zrobił konferencję prasową na temat matki małej Madzi, to nie jest to działanie irracjonalne, tylko działanie racjonalne, bo to jest stacja komercyjna i jeżeli my nie przerwiemy loży prasowej, to widzowie uciekną do tych stacji, które będą transmitowały konferencję prasową Krzysztofa Rutkowskiego. Niestety. I tu w tym kontekście konkurencja, jaka jest na rynku stacji informacyjnych, jest dla nas zabójcza. Bo w czasach, kiedy byliśmy jedyną stacją informacyjną, dyktowaliśmy warunki, byśmy takiego programu nie przerwali, dlatego że widz nie miałby gdzie uciec na konferencję Krzysztofa Rutkowskiego, a rok temu już miał co najmniej dwie inne stacje, które to poddawały. Ja miałem zawsze taki kłopot, kiedy prowadzę szkło kontaktowe, prowadziłem szkło kontaktowe, a Monika Olejnik zapraszała do kropki nad i Nelly Rokitę, panią, która naprawdę ma niewiele moim zdaniem niewiele do powiedzenia. I ja wiedziałem, że będę miał w programie co najmniej dwa telefony, które będą pytały, w którym będą padały pytania, dlaczego wy tę kobietę zapraszacie? Ja nie mogę szczerze odpowiedzieć, dlatego że na Nelly Rokicie rośnie widownia. A tak było. Na Andrzeju Lepperze, nieżyjącym już polityku, też zawsze rosła widownia. Być może ludzie lubią